W pierwszym odcinku przedstawiliśmy dwa świetne układy dla rodzin z dziećmi, a dziś idziemy o krok dalej. Porównamy dwa kampery typu alkowa i zobaczymy, który z nich sprawdzi się idealnie dla Ciebie. Alkowa już sama w sobie to świetna koncepcja rodzinnego kampera i nie bez powodu cieszy się dużą popularnością wśród rodzin z dziećmi. My na tapet bierzemy dwa modele marki Benimar, najkrótszy z linii Sport, czyli Sport 340 UP o długości 6,76 dla tych, którzy szukają bardziej mobilnego pojazdu, oraz Sport 344 UP, najdłuższy o długości 7,48 dla tych, którzy szukają więcej przestrzeni w kamperze. Oba kampery mają taką samą wysokość i szerokość, czyli szerokość 2,30, a wysokość 308 cm. A w kwestii miejsc do jazdy Sport 340 UP będzie pięcioosobowy, ponieważ jest w podstawie. Posiada manualną skrzynię biegów i silnik o mocy 130 koni mechanicznych. Sport 344 UP jest w podstawie sześcioosobowy, a przy dodaniu silnika o mocy 165 koni mechanicznych i automatycznej skrzyni biegów będzie pięcioosobowy. Oba te pojazdy są na podwoziu Forda w koncepcji UP, czyli gotowy do drogi. Także będą już miały panel solarny, telewizor, akumulator pokładowy, a także markizę i inne rzeczy. No dobrze, to czas wejść do środka i przyjrzeć się, jak zorganizowano ich przestrzeń i jakie układy posiadają. Zapraszam. W obu modelach jest stałe łóżko w alkowie, czyli nad kabiną kierowcy o wymiarach 155 na 210 cm, co zapewnia pełen komfort spania dla dwóch osób. Umożliwia też wygodne obracanie się w nocy i przede wszystkim sprawdzi się też dla wysokich osób. W tej strefie znajdziemy okno boczne oraz okno dachowe, a także dwie lampki LED oraz porty USB. A dzięki temu układowi zyskujemy pełną przestrzeń w salonie, w którym to znajdziemy dwa siedzenia z systemem Isofix, aby nasze maluchy mogły bezpiecznie podróżować. W modelu Sport 340 UP w naszym dużym salonie znajdziemy okno o też sporych rozmiarach, wyżej trzy szafki do przechowywania z zewnętrznym i wewnętrznym oświetleniem LED, a naprzeciwko jedną szafkę. Stół w naszym salonie jest bardzo duży, z opcją przedłużenia blatu, tak aby każda osoba mogła z niego korzystać. Dodatkowo możemy go wypiąć na czas jazdy na przykład aby zyskać tu więcej przestrzeni. W Sport 344 UP piąte miejsce, tak jak w poprzednim modelu, jest tyłem do kierunku jazdy. Tutaj mamy również szóste miejsce do jazdy. Salon w tym modelu jest jeszcze większy. Mamy tutaj bardzo duże okno z jednej strony, a po drugiej stronie nieco mniejsze. Wyżej znajdują się aż 4 szafki do przechowywania, także z oświetleniem, a po przeciwnej stronie aż 3 szafki. Obszerny stół jest elektryczny z wielopozycyjną nogą teleskopową. Obracany jest o 360 stopni, a także ruchomy w każdym kierunku, aby wszyscy mieli do niego dostęp. A po obniżeniu stolika powstaje tu dodatkowe miejsce do spania dla dwóch osób. W siedzisku mamy mniejsze cargo z półką, ewentualnie oparciem. W obu kamperach kuchnia jest praktycznie identyczna. Okno w niej, a także lustro naprzeciwko sprawia, że jest tu jasno i przytulnie, a my przy okazji możemy obserwować, co nasza rodzina porabia na zewnątrz. Różnią się one umiejscowieniem zlewozmywaka i dwupalnikowej kuchenki. W Sport 340 UP kuchenka jest po prawej stronie, a w Sporcie 344 po lewej stronie. Wyżej znajdują się dwie szafki do przechowywania, a niżej pod kuchenką większa szafka, a w niej przedłużenie blatu, które możemy mocować w tym miejscu w obu przypadkach, oraz szuflada z organizerem na sztućce, niżej jeszcze większa szuflada, a na samym dole dodatkowe miejsce na jakieś akcesoria kuchenne. W Sporcie 340 UP lodówka jest bezpośrednio przy kuchni, a wyżej szafka. W Sporcie 344 UP lodówka również jest obok kuchni, ale przestrzeń pomiędzy dzieli podłużne cargo. Klienci często tę przestrzeń gospodarują na ekspres do kawy. Łazienka w jednym i w drugim modelu jest taka sama. Znajduje się w jednym pomieszczeniu, co zapewnia komfort jej użytkowania, jak w domu. Zamykana jest drzwiami, także mamy tutaj pełną prywatność i możemy korzystać w pełni z każdej jej stref, czyli toalety z jednej strony, z umywalką, lustrem, a także szafkami i dużym prysznicem z drugiej strony, w którym to znajdziemy drążek na ręcznik, a dodatkowym atutem jest okno, dzięki któremu możemy szybko przewietrzyć łazienkę, co zapobiega skraplaniu się wilgoci.
W modelu Sport 340 UP na tyle pojazdu znajduje się sypialnia. Na dole dwuosobowe łóżko regulowane manualnie z garażu, a w tej strefie na dole znajdziemy okno oraz dwie lampki LED. Dostaniemy się po nim do niego po schodkach, w którym ukryte są schowki. A jeśli potrzebujemy piątego miejsca do spania, możemy skorzystać z elektrycznie opuszczanego łóżka. Wtedy w górnej strefie mamy dostęp do półki z szafkami oraz do okna i oświetlenia LED. Oba łóżka mają siateczki zabezpieczające. Do tego wyżej dostaniemy się po schodkach, a dla potrzeby prywatności możemy oddzielić tę przestrzeń zasłoną. Obok znajduje się duża szafa, która pomoże zorganizować przestrzeń dla całej rodziny. W Sporcie 344 UP na tyle pojazdu znajdziemy sypialnię z łóżkiem dwuosobowym regulowanym manualnie również z garażu, a w tej strefie znajdują się trzy szafki po długości oraz niżej lustro. Są tu również dwa okna, jedno dachowe i okno boczne. Także w czasie dnia pięknie rozjaśni nam to wnętrze, a nocą możemy skorzystać z lampeczek LED, które mają też porty USB. Dla uzyskania większej prywatności możemy skorzystać z zasłony, a do łóżka dostaniemy się po schodkach, w których mamy miejsce do przechowania, a tu obok wejście do garażu. Obok naszej sypialni znajduje się bardzo duża szafa, która pomieści rzeczy całej rodziny. A jeśli macie co do tego wątpliwości, to pamiętajcie o pojemnych szafkach w salonie i garażu. A jeżeli jesteśmy przy garażu, to chodźmy, zobaczmy, jakie rozwiązanie luku bagażowego zaproponowano w tych dwóch układach. Jesteśmy już w garażu i to dosłownie. Wymiary lewych drzwi luku bagażowego to 58 na 89 cm. Są nieco mniejsze. Te większe znajdują się po prawej stronie, a ich wymiary to 84 na 114 cm i są one z obniżonym progiem, co warto wziąć pod uwagę przy załadunku naszych bagaży. Jeżeli chodzi o maksymalną wysokość wnętrza, to przy podniesionym łóżku wynosi ona 120 cm, a przy obniżonym 67 cm. Oczywiście nasz garaż, jak widać, jest oświetlony. Są tu też gniazdka elektryczne i jest ogrzewany.
W Sport 344 UP garaż jest jeszcze większy, a to ze względu na jego długość. Drzwi luku bagażowego to 94 na 114 cm, a jeżeli chodzi o jego maksymalną wysokość, również jest ona zależna od regulowanego łóżka w sypialni i przy podniesionym łóżku wysokość to 120 cm, a przy maksymalnie obniżonym pozostaje nam w wysokości 67 cm. I tak samo jak w poprzednim modelu, jest tu oświetlenie, jest tu ogrzewanie, a także gniazdka elektryczne. Na koniec warto podkreślić jedną kluczową rzecz. Alkowa już sama w sobie jest jednym z najlepszych wyborów na rodzinnego kampera. To właśnie ona daje najwięcej realnej przestrzeni do życia, co doskonale widać w naszym porównaniu. Benimar Sport 340 UP pokazuje, że nawet kompaktowy, krótki i bardzo mobilny kamper może oferować świetne warunki dla rodziny. Alkowa zapewnia pełnowymiarowe łóżko bez zabierania miejsca w części dziennej, a tylne łóżka piętrowe sprawiają, że każdy domownik ma swoją strefę spania. To idealna propozycja dla rodzin, które chcą maksymalnie wykorzystać przestrzeń przy zachowaniu łatwości prowadzenia i parkowania. Benimar Sport 344 UP idzie krok dalej w stronę komfortu i przestronności. Większa długość oznacza więcej swobody wewnątrz, tylne łóżko dwuosobowe daje poczucie prywatności, a alkowa nadal robi swoją robotę, oferuje dodatkowe, duże miejsce do spania bez kompromisów. To kamper dla rodzin, które często podróżują na dłużej i cenią wygodę podczas postoju. Oba modele mają takie same kuchnie i łazienki, więc funkcjonalnie stoją na bardzo podobnym poziomie. Różnica tkwi w stylu podróżowania. Sport 340 UP dla tych, którzy chcą kompaktu i zwrotności, ale bez rezygnacji z przestrzeni, a Sport 344 UP dla rodzin, którzy szukają maksymalnie dużej przestrzeni i większego wnętrza. Jedno jest pewne. Alkowa to ogromna przewaga, więc bez względu na to, na którego Benimara się zdecydujecie, oba są bardzo mocnymi kandydatami na rodzinnego kampera.